dziewięćdziesiąt pięć procent naszego życia kształtowane jest przez wzorce, które przyswoiliśmy w pierwszych siedmiu latach naszego życia.
ninety-five percent of our life is coming from the programs of life, how to live life that we get in the first seven years of life.
Stąd nierzadko biedni pozostają biedni, a bogaci nadal gromadzą bogactwo.
And that's why poor people stay poor and rich people stay rich.
Film Matrix to nie fantastyka naukowa, to dokument naszej rzeczywistości.
The movie The Matrix is not science fiction. It's a documentary.
Istnieje powiedzenie, które przekazywane jest z pokolenia na pokolenie. Daj mi dziecko do siódmego roku życia, a pokażę ci dorosłego człowieka.
Give me a child until it's seven and I will show you the man. They've been saying that for four hundred years because they knew seven years was the program period.
To stwierdzenie ma już czterysta lat i przetrwało do dziś, ponieważ uznano, że pierwsze siedem lat życia to kluczowy moment kształtowania naszej ścieżki życiowej.
And ninety-five percent of your life after that will be whatever that program is.
Ale rzecz w tym, że aż dziewięćdziesiąt pięć procent naszego życia kierowane jest przez wzorce, które przyjęliśmy w pierwszych siedmiu latach naszego istnienia.
Problem is ninety-five percent of our life is coming from the programs of life, how to live life that we get in the first seven years of life. The movie The Matrix is not science fiction.
Film Matrix to nie jest science fiction, to dokument naszej rzeczywistości.
It's a documentary.
Faktycznie te pierwsze siedem lat to okres, w którym nasze umysły są najbardziej podatne na wpływy zewnętrzne.
It's a fact. Every human's first seven years is, uh, is download to hypnosis. The brain of a, a child under seven is in a lower vibrational frequency.
Mózg dziecka poniżej siódmego roku życia pracuje na innym poziomie wibracyjnym.
It's a wires on a, you can take the electroencephalograph, you see brain activity.
Wykorzystując elektroencefalograf do analizy aktywności mózgowej możemy to zaobserwować.
A child below seven has a lower vibration than consciousness.
Dzieci poniżej siódmego roku życia działają na niższej częstotliwości, tak zwanych teta.
It's called theta. Theta is imagination.
Teta to sfera wyobraźni.
Oh, that's how kids play a, a tea party with mud pies, but to them it's a real thing.
To dzięki niej dzieci potrafią tak intensywnie przeżywać zabawy. Pieczenie ciastek z błota staje się prawdziwym doświadczeniem.
A kid rides a broom, it's a horse.
Dziecko na miotle.
It's, that's theta, imagination.
W jego świecie to prawdziwy koń. To jest teta, królestwo wyobraźni.
Theta is also hypnosis.
Teta to także hipnoza, stąd zasada.
Before you can become conscious, if you don't have any programs, what are you gonna be conscious of?
Zanim stajesz się świadomym, musisz mieć pewne wzorce. Wyobraź sobie, że kupujesz nowego iPoda, wyciągasz go z pudełka, naciskasz play i nic.
It's sort of like I buy a new iPod, I take it out of the box and I push play and nothing happens. And you think, oh my God, I spent all the money and the damn thing isn't working.
Zastanawiasz się, wydawałem tyle pieniędzy, a to nie działa.
And then some little seven-year-old kid comes up and says, well, you, mister, you, you didn't download any music.
Wtedy podchodzi mały siedmiolatek i mówi, panu, nie załadowałeś żadnej muzyki, jak zamierzasz cokolwiek odtworzyć?
How are you gonna play something?
To analogia do naszego umysłu.
Uh, that's the same thing. Uh, it's like the brain is like the iPod.
Mózg to iPod, świadomość to ekran, na którym możemy tworzyć.
Consciousness is the screen where I can create.
Ale jeżeli nie mamy nic na dysku, nie możemy tworzyć.
But if I don't have anything in the hard drive, I can't create.
Zatem przez pierwsze siedem lat naszego życia natura sprawia, że uczymy się wzorców, które pozwolą nam funkcjonować na tej planecie.
So nature makes the first seven years. How, what kind of programs are required to live on the planet? I said, how do you get them?
Ale skąd je bierzemy? Poprzez teta, stan hipnozy, w którym obserwujemy rodziców, rodzeństwo, społeczność, ucząc się zasad, które rządzą naszym światem.
Theta is hypnosis. You just watch. You watch your parents, you watch your siblings, and your community, 'cause you have to learn hundred thousand rules.
Zastanów się, ile jest tych zasad, które musimy poznać.
Think about it. Just to be a functional member of a family or a functional member of a community, there are rules.
Aby sprawnie funkcjonować w ramach rodziny i społeczności, musimy przestrzegać pewnych reguł.
I teach an infant these rules, what they say?
Nie musimy jednak uczyć niemowlęcia tych zasad.
They don't have to. First seven years, they just have to, they, they observe it and just take it.
One po prostu je obserwują i przejmują w pierwszych siedmiu latach życia. Dlaczego to jest tak ważne?
And, and, and then I say, well, why is it relevant? Because this is the unfortunate fact.
Oto smutna prawda. dziewięćdziesiąt pięć procent naszego życia jest kształtowane przez te podświadome programy.
ninety-five percent of our life
Każdego dnia tylko około pięć procent naszego życia jest sterowane przez nasz świadomy umysł, który jest źródłem kreatywności.
comes from those programs in the subconscious. Every day, only about five percent of your life are you using conscious, which is creative.
You don't see it because it's called subconscious, below conscious.
Możesz nie zdawać sobie z tego sprawy, bo to, co nazywamy podświadomością, działa poniżej poziomu naszej świadomości.
I confuse it with an idea that this pill that we just got from the pharmaceutical company, it's the greatest, best thing for your issue.
Na przykład, jeśli przekonam cię, że nowy lek od giganta farmaceutycznego to najlepsze rozwiązanie twojego problemu zdrowotnego, zażyjesz go i poczujesz się lepiej, a później dowiesz się, że to był placebo.
And I give you this pill and you get better. And, and I give you this pill and you get better. And then later you find out it was a stupid pill. And later say, that's called the placebo effect.
Powiesz, och, to efekt placebo.
I go, what's it really mean?
Ale co tak naprawdę oznacza efekt placebo?
They said, you didn't get healed by the pill, you got healed by the belief in the pill.
Oznacza, że to nie lek cię uzdrowił, to twoja wiara w lek przyniosła ulgę.
And I go, well, yeah, that, that's what placebo is all about.
To jest sedno efektu placebo. Co najmniej jedna trzecia, a to absolutne minimum, wszystkich medycznych interwencji to efekt placebo.
At least one third, minimum of one third of all medical intervention is, uh, it's a placebo effect that where the healing comes from.
Uzdrowienie przez pozytywne myślenie. Ale jak jest z negatywnym myśleniem?
That's a result of positive thinking.
Ten temat często jest pomijany, choć ma tak samo silny wpływ na naszą biologię jak pozytywne myślenie, ale działa w przeciwnym kierunku.
What about negative thinking? And, and this one we don't talk about, but the reality is it's equally powerful in regard to affecting your biology as is positive thinking, but it works in the opposite direction.
Negatywne myślenie, zwane też efektem nocebo, może wywołać każdą chorobę, a nawet prowadzić do śmierci.
A negative thought is called the nocebo effect. Can cause any disease and, and you can die.
Jeśli wierzysz, że umrzesz, to twoje przekonanie może rzeczywiście cię zabić.
If you believe you're gonna die, you can die from the belief.
Dlatego musimy być naprawdę ostrożni, szczególnie, że psychologowie mówią nam, że siedemdziesiąt procent naszych myśli jest negatywnych i zbędnych.
So, uh, we really have to watch out because as psychologists will tell us seventy percent or more of our thoughts are negative and redundant.
Ciągle powtarzamy te same negatywne myśli.
We repeat the same negative thoughts. I go, if, if thoughts had nothing to do with it, fine.
Gdyby myśli nie miały wpływu, byłoby w porządku.
But thoughts, positive or negative, shape our biology, and our insight says, wow, now it's time to wake up because our negative thinking is, is manifesting as negative life experience.
Ale myśli, zarówno pozytywne, jak i negatywne, wpływają na naszą biologię. Ta świadomość powinna nas obudzić do tego, że nasze negatywne myślenie manifestuje się jako negatywne doświadczenia życiowe.
Well, we have to recognize, number one, that ninety-five percent of our behavior is coming, well, we have to recognize, number one, that ninety-five percent of our behavior is coming from subconscious.
Musimy zrozumieć, że dziewięćdziesiąt pięć procent naszego zachowania jest sterowane przez naszą podświadomość. Dziecko w pierwszych siedmiu latach życia to jak rejestrator, który obserwuje i naśladuje twoje zachowania.
So a child is gonna record for seven years, and they're gonna record you. You have a new baby.
Jeśli masz małe dziecko, ono będzie cię obserwować jako rodzica.
That baby is gonna look at you because you are the parent. It, the first thing that baby learns in the first week or two of life, who's the parent?
Pierwszą rzeczą, którą dziecko nauczy się w pierwszych dniach życia, jest to, kim jest rodzic. To jest kluczowe.
Very important, because that's the reference point.
W oczach dziecka rodzice są punktem odniesienia do wszystkiego, co się dzieje w jego życiu.
If anything goes in their life, they're gonna look at the parent first thing.
Na przykład, jeśli dziecko spadnie z huśtawki na placu zabaw, pierwszą rzeczą, którą zrobi, będzie spojrzenie na rodzica.
A, a child on a playground, uh, is on a swing, falls off the swing on the ground. First thing it does is look at the parent.
Jeżeli mama wygląda na przerażoną, dziecko zacznie płakać.
If the mother's like, ah, the kid starts crying.
Ale jeśli mama powie: wstań i wróć na huśtawkę, dziecko zrobi właśnie to.
But if the mother goes, get up and get back on the swing, the kid gets back up on the swing. It's redundant.
Musisz więc zrozumieć, że dziecko będzie obserwować twoje każde działanie.
So you have to recognize a child's gonna observe every move of you, and then realize that adult, ninety-five percent of it is coming from our invisible programming.
A biorąc pod uwagę, że dziewięćdziesiąt pięć procent naszego zachowania wynika z podświadomego programowania, często nieświadomie przekazujemy wzorce rodzinne.
I'm going to pass on the family pattern unconsciously.
Przykładowo, jeżeli pochodzisz z biednej rodziny, możesz przez całe życie próbować stać się bogaty, ale nigdy nie osiągniesz sukcesu.
And basically said, you come from a poor family, uh, you can struggle your whole life and try to get rich, but you're not gonna make it. And if you come from a rich family, you could be stupid your whole life and make it.
Z kolei, jeżeli pochodzisz z zamożnej rodziny, mimo popełniania błędów, możesz stać się bogaty.
And basically said, you come from a poor family and you can struggle your whole life and try to get rich, but you're not gonna make it.
Nie chodzi tutaj o świadome myślenie, ale o zautomatyzowane zachowania, które są wpajane dzieciom w zamożnych rodzinach.
And if you come from a rich family, you could be stupid your whole life and make it. Not because it was thinking, but it was unconscious behavior that was downloaded from rich families and their kids, uh, which is unconscious.
To są zachowania, które dzieją się na poziomie podświadomości, dzięki którym podejmują prawidłowe decyzje niemal automatycznie.
So they're, They're making the right moves unconsciously.
Nawet jeżeli zaangażują świadomą myśl, mogą wydawać się niezbyt bystrzy, ale to właśnie podświadomość sprawuje tu kontrolę.
If they engage their conscious, if they engage their conscious mind, then they look stupid. But it's unconscious, and that's the same thing with poor people.
A z drugiej strony mamy biednych ludzi. Oni z kolei przekazują swoim dzieciom przekonania typu nie dasz rady, życie to ciężka walka albo wszystko jest trudne.
Unconscious, and that's the same thing with poor people. Poor people have beliefs from the family. You know, you can't make it, life is struggle, things are hard, who you are.
Jeśli wychowujesz się z takimi przekonaniami, w końcu sabotujesz siebie przez dziewięćdziesiąt pięć procent dnia.
And if that's the program you get, then ninety-five percent of the day you will sabotage yourself.
To jest powód, dlaczego biedni zazwyczaj pozostają biedni, a bogaci pozostają bogaci.
And that's why poor people stay poor and rich people stay rich, because when you're thinking, that's a conscious mind.
Wszystko za sprawą programowania podświadomości. Kiedy jesteś zanurzony w myślach, działasz z poziomu swojego świadomego umysłu.
The answer's not out here, it's inside.
Ale prawdziwe odpowiedzi nie są na zewnątrz, są w tobie.
So the moment you're thinking, you let go of driving the vehicle because you went inside.
Kiedy więc zamyślasz się, praktycznie zrzucasz kontrolę na autopilota.
I go, it doesn't mean whatever you're doing, you stop walking or driving a car or doing a job.
To nie oznacza, że przestajesz robić to, co robisz.
Th- those are programs in the subconscious because you've repeated them over and over again.
Chodzić, prowadzić samochód, pracować. Te czynności stają się niejako programami w twojej podświadomości, bo robiłeś je tak wiele razy.
So the subcon-, th- those are programs in the subconscious because you've repeated them over and over again.
Właśnie wtedy podświadomość przejmuje rolę autopilota.
So the subconscious is autopilot.
Kiedy świadomy umysł jest zajęty, autopilot prowadzi sterem.
When the conscious is busy, autopilot drives the vehicle. Point is, when conscious is busy, it's not observing what's going on.
Problem pojawia się, gdy świadomy umysł jest zbyt zaabsorbowany, by zauważyć, co się dzieje dookoła.
So let's say we're having this conversation in a car, and I've been driving for ten minutes, and we had this great conversation.
Przykładowo prowadzimy teraz tę rozmowę, podczas której ja prowadzę samochód.
And all of a sudden I look out the window, I go, you know, I haven't paid attention to the road while we're having conversation.
Prowadzę już od dziesięciu minut. Wciągnęła nas rozmowa i nagle spoglądam przez szybę i zauważam, że nie zwracałem uwagi na drogę.
But I go back and say, uh, can, can I say what the conversation was about?
Jeśli zapytacie mnie o treść naszej rozmowy, z łatwością odtworzę ją, ale jeśli ktoś zapyta mnie o to, co działo się na drodze, nie będę wiedział, co odpowiedzieć, bo na nią nie patrzyłem.
Yeah, we talked about this and this and this. I said, and what was on the road during that ten minutes? I go, I don't know. I wasn't paying attention. So I said, how was your driving? And I go, it was whatever way you learned how to drive.
Jak więc prowadziłem samochód?
If you had a bad driving instructor, then you were driving ten minutes of lousy driving.
Tak jak nauczyłem się prowadzić. Jeśli miałeś kiepskiego instruktora, to przez ostatnie dziesięć minut prowadziłeś źle.
The things you like that come into your life come in because you have a program that supports them.
To, co ci się podoba w życiu, to rzeczy, które przyciągasz, bo masz program, który je wspiera.
But anything you struggle with, work hard at, put a lot of effort into making it happen, why you're working so hard, inevitably, you have a program that doesn't support that because you're trying to block away.
Wszystko to, z czym masz problemy, nad czym ciężko pracujesz lub wkładasz mnóstwo wysiłku. Dlaczego to robisz? Bez wątpienia masz program, który blokuje drogę do tego celu.
So uh, you don't need to do a lot of strengthening psychology stuff.
Dlatego nie musisz przechodzić skomplikowanej psychoanalizy.
You just look at your life and say, where am I struggling?
Wystarczy, że spojrzysz na swoje życie i zapytasz, gdzie napotykam trudności?
Because wherever you're struggling, inevitably it's a program in the subconscious that does not support the destination you're looking for.
Bo tam, gdzie się zmagasz, na pewno jest program w twojej podświadomości, który stoi na drodze do twojego celu.
The conscious mind uh, is creative and can learn in any number of ways.
Pamiętaj, świadomy umysł to kreatywność i umiejętność uczenia się na wiele różnych sposobów.
Read a self-help book, go to a lecture, listen to this program, and the conscious mind's gonna get some awareness.
Przeczytaj jakąś książkę motywacyjną, posłuchaj inspirującego wykładu, włącz ten program i zyskasz pewien poziom świadomości.
But I go, yeah, but subconscious mind doesn't learn that way. Subconscious mind learns in two fundamental ways naturally.
Pamiętaj jednak, że podświadomość uczy się trochę inaczej.
Hypnosis, which is the first seven years. And after age seven, how do you put new programs in?
Są dwie kluczowe metody, poprzez hipnozę, co ma miejsce w pierwszych siedmiu latach życia, oraz poprzez powtarzanie i praktykę po tym okresie.
Repetition. Practice. You wanna drive a car, you didn't learn, learn how by just getting in the seat and put the key in. You had to practice driving a car.
Pomyśl o tym, jak uczyłeś się prowadzić samochód.
You wanna learn the, the alphabet.
Nie wystarczyło usiąść i przekręcić kluczyk.
How many times did you go from A to Z, uh, you know, trying to go to A to Z before you could complete it?
Musiałeś trenować. Nauczyłeś się alfabetu poprzez powtarzanie liter, aż bezbłędnie je wymówiłeś.
Once you completed it, you didn't have to go back and do it again.
Są zatem dwa etapy treningu podświadomości.
So two phases. If you want to train the subconscious mind, hypnosis, uh, repetition.
Hipnoza i powtarzanie. Szczególnie podoba mi się ta druga metoda, ujęta w powiedzeniu trening czyni mistrza.
Uh, I like the last one because there's a new phrase that's been bandied about called fake it till you make it.
Jeśli nie jesteś szczęśliwy, a chciałbyś być, powtarzaj sobie jestem szczęśliwy.
Meaning, if you're not a happy person, I say, you want to be a happy person, then repeat all the time, I'm happy, I'm happy.
Nawet jeśli nie czujesz się tak, to i tak nie ma znaczenia.
I say, well, you don't look happy. They say, no, I, who am I talking to?
Komunikujesz się z podświadomością przez powtarzanie.
Kiedy podświadomość przyjmie ideę jestem szczęśliwy, a przecież dziewięćdziesiąt pięć procent twojego życia pochodzi z podświadomości, to w końcu przestaniesz to powtarzać.
I'm talking the subconscious. If subconscious gets I am happy, and ninety-five percent of your life comes from that subconscious, there'll be a point once the subconscious got I am happy, you don't have to say it again.
Powtarzanie tworzy nawyki. Dlatego tak ważne jest, aby robić coś konsekwentnie.
Repetition is a, is a habit. It's making habits. So you gotta do something religiously in the sense of repeating it, repeating it, repeating it.
Podświadomość jako centrum nawyków uczy się w dwa główne sposoby. Poprzez hipnozę, którą doświadczasz każdej nocy, kiedy kładziesz się do łóżka, a kiedy zasypiasz, twój świadomy umysł się wyłącza i mózg przechodzi w stan teta.
The subconscious mind being habitual, not creative, habit, only learns in, in, in two fundamental ways, I said, through hypnosis, which every night when you go to bed, just when you're just falling off into sleep, consciousness is disconnected.
Jeśli nałożysz słuchawki na noc i odtworzysz program symbolizujący to, czego pragniesz w swoim życiu, kiedy twój świadomy umysł się wyłączy, program nadal będzie grał.
The next period of your brain operation while your consciousness is disconnected is theta, which is the same brain function as in the first seven years.
Omija świadomy umysł, który jest teraz wyłączony, i trafia bezpośrednio do podświadomości. Nazywamy to autohipnozą.
So if you put a pair of earphones on at night with a program of what you would like to be true in your life, uh, as soon as your conscious mind disconnects, that program is playing.
Badano też zjawisko nazywane błądzeniem umysłu. Gdy twój świadomy umysł jest skupiony na zadaniu lub rozważa różne kwestie, twój świadomy umysł może albo pozostać obecny, albo zacząć błądzić.
It's not playing on your conscious mind. That's shut off. It's now going straight into the subconscious mind.
Kiedy twój świadomy umysł jest obecny, masz pełną kontrolę nad swoimi pragnieniami, ambicjami i procesem twórczym.
That's called auto-hypnosis. Scientists have studied what's called mind wandering. They say, what is mind wandering? I said, well, your conscious mind could be focused on a task, or your conscious mind could go off into a, you know, think about things, okay?
Ale kiedy twój świadomy umysł zaczyna błądzić, autopilot, czyli twoja podświadomość, przejmuje sterowanie.
Uh, and, and the relevance about that is when the conscious mind is staying in the front, you are in absolute control.
Jeśli twój umysł błądzi, podświadomość prowadzi spektakl. Świadomy umysł przechowuje pragnienia i ambicje, a podświadomy umysł przechowuje zaprogramowane zachowania.
Wishes, desires, what you want, conscious mind, creative, you're in control. But the moment your conscious mind takes off into a thought or starts thinking or whatever going on, uh, it lets go of the wheel, the autopilot takes over, okay?
A co by było, gdybyś mógł zaprogramować swoje pragnienia i ambicje w podświadomości? Wówczas nawet nie musiałbyś o tym myśleć.
So the idea is this: if your mind is wandering, then you're being run by the subconscious.
Wyobraź sobie, że automatycznie spędzasz dziewięćdziesiąt pięć procent swojego dnia wykonując te działania, które są wyrazem twoich życzeń i pragnień.
Conscious mind, wishes and desires. Subconscious mind, program. Well, what if you took the wishes and desires and made those programs?
Przeprogramowanie podświadomości twoimi ambicjami oznacza, że nie musisz nawet świadomie się na nich koncentrować.
Ah, and guess what? You don't even have to think about it. You will automatically, ninety-five percent of the day, be playing behaviors to manifest those wishes and desires.
Będziesz odnosić sukcesy, bo przez dziewięćdziesiąt pięć procent dnia twoja podświadomość kieruje twoim zachowaniem w stronę realizacji twoich celów.
So reprogramming the subconscious with knowledge is power.
Wiedza to potęga, a nam ją odebrano.
We have been deprived of knowledge.
Często zachowujemy się, jakbyśmy byli bezradni, podczas gdy w rzeczywistości jesteśmy niezwykle silni.
We are operating as powerless individuals in a world when we are so powerful, it's, it's unimaginable.
Zostaliśmy zaprogramowani, aby widzieć siebie jako słabszych, dając innym możliwość sterowania nami.
We are really, really powerful. And yet we have been programmed to be,
To moja pasja. Przypominać ci o twojej wewnętrznej mocy.
and that's our
Mocy, której nie jesteś świadomy przez brak wiedzy.
And I love that because I love to say that so powerful.
Wiedza to siła, a brak wiedzy to niemoc. Zostaliśmy pozbawieni zrozumienia naszej prawdziwej natury.
Uh, knowledge is power.
A.
A lack of knowledge is a lack.
Zostaliśmy zaprogramowani i B. Jeśli nie podoba ci się ten program, możesz go zmienić.
And we've been deprived of knowledge of who we really are.
Możesz osiągnąć to, czego pragniesz.
A, you've been programmed, and so if you don't like the program, you don't like the way it's programmed, and then B, you can reprogram it, and you could get the things you want.
Musimy zniweczyć strach, bo jest on potężnym narzędziem manipulacji w dzisiejszym świecie. Strach prowadzi do szaleńczych wydatków, które mają na celu jego złagodzenie.
We have to eliminate the fear, because fear is the biggest motivator in our planet today.
Ale co by było, gdybyś nie żył w strachu? Pomyśl, co pozytywnego mógłbyś zrobić z tymi oszczędnościami.
I'm afraid of this, I'm afraid of that. How much money is gonna pay?
Przyjrzyj się swojemu życiu i jeśli coś nie idzie po twojej myśli, pamiętaj, że to nie twój świadomy umysł cię zawiódł.
Whatever money it takes to, you know, to allay any fears. Money's not it's like, if you didn't live in fear.
Jest to efekt programowania.
Wow, now you can use all that money because uh, it basically says, look at your life, just as we just talked about.
Zmieniając swoje programowanie, możesz zmienić swoje życie. Nawet możesz pokonać większość chorób i radykalnie zmienić swoje życie, przeprogramowując swoją podświadomość.
Look at your life. If it's not working right, you can change things. It, it, you have to recognize if it's not